Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest ze mną dzisiaj pan Wojciech Waroś, przewodniczący Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, który odpowie mi na kilka pytań dotyczących półkolonii odbywających się aktualnie w naszej gminie. Ile szkół wzięło udział w półkoloniach, w organizacji półkolonii?
W tym roku 5 szkół zgłosiło chęć organizacji półkolonii. Organizatorem całości i odpowiedzialnym za całość jest Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Natomiast poszczególne placówki zgłaszają wcześniej chęć uczestniczenia właśnie w tych półkoloniach. I taką chęć 5 placówek szkół podstawowych zgłosiło oprócz szkoły w Biezdrowie, bo tam problemy po prostu kadrowe, jeśli chodzi o kierownika półkolonii, który musi mieć specjalne uprawnienia. W tym roku tak wyszło, że nie było osoby, która by to poprowadziła.
Okej, a ile dzieciaków macie zapisanych na te półkolonie? Ile dzieci było chętnych? Zgłoszonych może bardziej.
Chętnych to trudno mi powiedzieć. Każda szkoła wcześniej zgłasza nam, ile jest chętnych dzieci i tu żadnych limitów dla poszczególnych szkół nie było i nie ma. Każdy, kto chciał, mógł się w danej szkole zapisać. Chyba że dana szkoła miała jakieś tam limity, o czym dzisiaj się pierwszy raz dowiedziałem. Natomiast takich wcześniej informacji nie miałem i mówię jeszcze raz, że nawet mogę to podać jako przykład szkoły podstawowej numer 3, która w tym roku bardzo licznie uczestniczy w półkoloniach, bo aż 130 dzieciaków bierze w tym udział. I też pani wicedyrektor do mnie zadzwoniła, czy może aż być tyle grup, bo jest aż 8 grup i nie było żadnych przeszkód, żeby taką ilość dzieciaków objąć półkoloniami.
Super, bardzo dziękuję. A jeszcze odnośnie, co się dzieje tutaj na tych półkoloniach? Jakie mamy plany, jakie aktywności są zorganizowane?
Generalnie każda szkoła, można powiedzieć sobie, sama pisze harmonogram półkolonii. Na pewno w ten harmonogram półkolonii musi być wpisana profilaktyka, ale w ramach tych półkolonii jest naprawdę sporo atrakcji i zajęć ruchowych, i manualnych, i różnego rodzaju wycieczek, wyjść i wycieczek nie tylko do Wronek, do kina, ale między innymi poza Wronki, do ciekawych placówek, które po prostu są bardzo ciekawe dla dzieci i od lat one między innymi są odwiedzane, ale to też mówię, co powiedziałem wcześniej, każda szkoła sobie indywidualnie wybiera, do której placówki chce jechać i chce po prostu odwiedzić.
Dobrze, bardzo Panu dziękuję za udzielenie tych wszystkich informacji.